Laudetur Iesus Christus. Dzisiejszy odcinek chciałbym, żeby był o objawieniach prywatnych, ponieważ dosyć często niestety słyszę, że zarzuca się nam w Kościele, tym, którzy starają się wierzyć i praktykować wiarę katolicką, to, że wierzymy w bajki. Tak nie jest. Natomiast niestety niektórzy chrześcijanie, i mam wrażenie, że jest ich trochę zbyt dużo, nieustannie takie bajki wierzą i przesyłają sobie. Na przykład ja w tym czasie, kiedy koronawirus w Polsce zaczął zbierać swoje plony, ja co chwilę od różnych osób na swoją skrzynkę dostawałem informacje o objawieniach Trevignano Romano. Słuchajcie, miałem już tego dość, dlatego że są rzeczy, w które Kościół wierzy, powinien wierzyć, są rzeczy, które Kościół powinien obserwować, a są takie rzeczy, które Kościół powinien jak najbardziej odrzucać, mówiąc, słuchajcie kochani, to jest bajka. Mamy oficjalne nauczanie Kościoła, to jest naprawdę piękne, naprawdę jedno wynika z drugiego, fajnie się przenika, jest połączenie wiary z rozumem, zatem bardzo to proszę, aby z dużą dozą ostrożności podchodzić do pewnych spraw. Nie wierzcie we wszystko na ślepo, bądźcie krytyczni w czytaniu pewnych rzeczy, w słuchaniu pewnych rzeczy. Tak jak nieraz wspominam, nawet mi nie wierzcie bezkrytycznie na słowo, ponieważ popełniam nieustannie błędy. Pewne rzeczy robię w dobrej wierze i chcę na przykład coś za bardzo powiedzieć. Wyniknie z tego oczywiście nieraz jakieś tam zło. Oczywiście Pan Bóg sobie z tym wszystkim poradzi, natomiast błagam was, kochani, trzeba bardzo mądrze podchodzić do objawień prywatnych i tak jak na przykład prywatnie mogę mieć jakieś zdanie, na przykład co do objawień w Medjugorje, aczkolwiek Kościół katolicki pokazał nam pewne 5 punktów, które muszą być spełnione, aby dane objawienia były zatwierdzone, aby Kościół wprost mógł powiedzieć, tak kochani, możemy w to wierzyć. Zatem i objawienia w Medjugorje, i objawienia w Trevignano Romano nie są jeszcze zatwierdzone przez Kościół. Na początku, zanim może przejdę do opowiedzenia o tych punktach, chciałbym tak trochę, może żeby włożyć kij w mrowisko, opowiedzieć pewną historię.
Oczywiście ktoś tam może poczuć się oburzony, natomiast to jest, wiecie, z dystansem trzeba do tego podejść. Powiedzmy taka forma żartu, ponieważ 70% społeczeństwa mówi o tym, że są ateistami. I o ile prawdziwych ateistów, czyli tych, którzy konsekwentnie będą mówili, że są ateistami i będą faktycznie żyli według tych zasad, jest niewielu. To jest garstka. Ja znam może dwóch takich ludzi, którzy są w tym bardzo konsekwentni. Na przykład Religa, znany lekarz, do końca, do samego końca, pomimo tego, że był bardzo takim konkretnym człowiekiem i też zasadami, do końca walczył, prawda? Do końca mówił, że Boga nie ma. Natomiast większość tych tak zwanych pseudoateistów to ludzie, którzy mówią, że nie wierzę w Boga, nie wierzę w Kościół, albo po prostu nie wierzę w Kościół, a jednocześnie nie wierząc w Kościół, przychodzą chrzcić dzieci, przychodzą do Komunii Świętej, to, że później ich w ogóle nie ma, to już inna bajka. Czyli to nie są ateiści. Dlatego ja odniosę się tylko do tych, pokazując, że coś jest nie tak, to po pierwsze, a po drugie, wydaje mi się, oczywiście mogę się mylić w ocenie, natomiast to są ludzie po prostu leniwi, którym nie chce się podjąć ciężkiej pracy, żeby Pana Boga odkryć. Łatwiej im zostać na takim etapie, na jakim są. Zatem do zakonnika przyszedł młody chłopak, który szczycił się tym, że jest ateistą. Oczywiście omawiam tylko o tym przypadku, o którym wspomniałem. No i ten przekonuje go, słuchaj, ojcze, no nie ma Pana Boga, nie ma Pana Boga, więc proszę mi nie wmawiać, że jest. Zakonnik się uśmiechnął i mówi, to ja mam do ciebie takie pytanie. Czy ty przeczytałeś Pismo Święte ze zrozumieniem? Przeczytałeś Pismo Święte z komentarzami, ale nie jakieś tam przekłady. Starałeś się faktycznie sięgnąć bardzo mocno w Pismo Święte poprzez język hebrajski, grecki, łacinę czy aramejski? Ten młody człowiek się uśmiechnął, mówi, no jak ojcze, przecież jestem ateistą, ja to nie wierzę. Aha, rozumiem, rozumiem. A powiedz mi taką rzecz, a może znasz oficjalne nauczanie Kościoła? Encykliki, adhortacje, próbowałeś to zgłębić, żeby zrozumieć, jak Kościół naprawdę myśli? Czyli nie patrzeć na postawę tych księży, tylko na to, w co naprawdę Kościół wierzy. No ale ojcze, ja jestem ateistą, ja przecież to nie muszę wszystko wierzyć. A to jeszcze mam pytanie, czy próbowałeś faktycznie mocno powalczyć? Przychodziłeś na Eucharystię? Chodziłeś na adorację? Rozważałeś Słowo Boże? Walczyłeś szczerze, żeby poznać Pana Boga? Ojcze, ale ja ojcu powtarzam, jestem ateistą. Ojciec się uśmiechnął i mówi, ty nie jesteś ateistą, jesteś po prostu ignorantem i leniem, który nie zna swojej wiary i jest na tyle leniwy, że nie chce nic zrobić, aby ją na serio poznać. Zatem, jeśli chodzi o objawienia prywatne, Kościół podał nam 5 warunków, które należy spełnić. Mamy pewne objawienia, bardzo piękne, treściwe, niektóre wręcz przerażające, które Matka Boża zapowiadała. Co ciekawe, są to objawienia warunkowe, czyli jeśli wy czegoś jako ludzie nie zrobicie, to nastąpi to i to. Bardzo ważna informacja. Są to objawienia warunkowe. Mamy takie na przykład w Kibeho, w La Salette, W Fatimie, w Polsce zresztą w Gietrzwałdzie też były takie objawienia. Mam nadzieję, że my Polacy znamy ich treść, ponieważ są zatwierdzone przez Kościół i to jest, myślę, że bardzo ważna treść. Mamy w La Salette na przykład objawienia prywatne, a tak jak wspomniałem, mamy objawienia na przykład w Medjugorje czy w Trevignano Romano, co do których Kościół musi mieć bardzo duży dystans. W niektóre mamy wierzyć, możemy wierzyć, w niektóre wręcz powinniśmy odrzucać, a co do niektórych powinniśmy zachować zdrowy dystans. Zatem ktoś może zadać mi takie pytanie: proszę księdza, to w takim razie słuchać tych różnych objawień, tych, o których ksiądz wspomniał, jako te, które trzeba obserwować? Tak, jak najbardziej. Można słuchać. Czy oficjalnie cytować? Już nie. Tu trzeba mieć rozwagę. I teraz chciałbym pokrótce omówić te 5 punktów. Wiem, że też może się to spotkać z pewnym niezrozumieniem, tak jak i z dużym niezrozumieniem spotkało się to, kiedy mówiłem o posłuszeństwie w Kościele, ponieważ no niestety każdy z nas, pół żartem, pół serio mówię niestety, ale ma swoje zdanie i już więcej osób, mam wrażenie, że nie interesuje to, co mówi oficjalnie nauczanie Kościoła, tylko ich ksiądz na parafii powiedział tak i tak. Tak jakby to było ważniejsze. Nie. Oficjalne nauczanie Kościoła to oficjalnie nauczanie Kościoła. Nawet papież, niezależnie który, jeśli mówi jakieś kazanie, czy po prostu coś sobie rzuca w media, to nie jest oficjalne nauczanie Kościoła. Zatem słuchać? Tak. Cytować? Można, ale czy to ma wpływ na moje życie? Nie. Przechodzimy do punktu pierwszego, czyli punkt pierwszy. Treść danych objawień musi być zgodna z tym, co jest w Piśmie Świętym. Nie może już być nic dodane, nic uzupełnione. Na przykład mamy jakieś tam objawienia, w których wszystko bardzo ciekawie brzmi, ludzie się tym zachwycają, a na przykład po jakimś czasie pojawia się taka informacja, że to nieprawda, że jest Trójca Święta, ponieważ jest nas 4 osoby. Zatem od razu w takich objawieniach powinna pojawić się lampka kontrolna, mówiąc: oho, już nie powinienem tego słuchać. Zobaczcie, jakie to jest istotne, ponieważ my często w naszej pobożności chętnie słuchamy takich rzeczy. Bardzo fajnie to brzmi, kiedy słyszymy: jutro będzie koniec świata, koronawirus to jest kara za to i za to. Bardzo chętnie słuchamy takich rzeczy. Natomiast trzeba wielkiej mądrości i faktycznie trzeba znać też Pismo Święte i to oficjalną doktrynę Kościoła, aby rozumieć, że coś może być nie tak. Zazwyczaj nie łapiemy takich rzeczy, ponieważ zbyt chętnie słuchamy takich treści. Drugi punkt bardzo mnie przekonuje, aczkolwiek ja zupełnie inaczej na to patrzę. Będąc księdzem, przysięgałem posłuszeństwo, wiem, jak Wiele wynika właśnie z posłuszeństwa, że wielcy święci, naprawdę wielcy święci, osiągali właśnie przez posłuszeństwo swoją świętość. Oczywiście jest granica posłuszeństwa, ponieważ nie może to wpływać na moralność, nie może to być sprzeczne z 10 przykazaniami, więc to są oczywiście istotne rzeczy. Tak jak nieraz w komentarzu pojawiła się taka informacja, że jakiś tam biskup na przykład całkowicie zamknął kościoły. Uważam, że to już było niesłuszne, co innego ograniczenia, ponieważ ograniczenia wynikają z jakiejś tam troski, której my jeszcze nie pojmujemy, bo jesteśmy na to zbyt mali. Natomiast jaki jest drugi punkt? Drugi punkt to właśnie absolutne posłuszeństwo władzom Kościoła. Czyli załóżmy, że taki ja na przykład miałbym jakieś objawienia, czyli Pan Bóg próbowałby mi coś powiedzieć i biskup przyszedłby do mnie i powiedział: księże, mam olbrzymią prośbę, proszę w tych sprawach milczeć. Proszę nic nie mówić na ten temat, ja muszę przyjrzeć się sprawie. Proszę przez 2 lata nic nie mówić. I ja na przykład, oczywiście jako pobożny kapłan, wiedziałbym lepiej od biskupa, co będzie lepsze dla Kościoła. Posłuszeństwo bym sobie schował do kieszeni i zacząłbym mówić: słuchajcie, mi coś Pan Bóg powiedział, tylko taka prośba, obiecaj, że nikomu nie powiesz. I wiecie, w ten sposób wszyscy niestety wiedzą. Można pokazać, o, bardzo ciekawy przykład. Siostra Faustyna Kowalska miała objawienia prywatne, które zostały zatwierdzone przez Kościół. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale w tym samym czasie te same objawienia miała Mateczka Kozłowska, która odeszła od Kościoła katolickiego po jakimś czasie. Jedna była bardzo posłuszna Kościołowi, cierpiała też z tego tytułu, spotykała się nieraz z niezrozumieniem, aczkolwiek dzisiaj jej objawienia zna cały świat. Miłosierdzie Boże. Mateczka Kozłowska, o której wspomniałem, skończyła w taki sposób, że jej objawienia, kiedy była nieposłuszna, czyli zły duch wszedł w to całkowicie, zakończyły się czymś takim. Uwaga! Jeśli ksiądz katolicki będzie miał dziecko z siostrą zakonną, to to dziecko rodzi się bez grzechu. Widzicie, do czego może doprowadzić całkowite nieposłuszeństwo, bo ja wiem lepiej, bo ja jestem mądrzejszy. Zatem, kochani, mówiłem też na przykład o ojcu Pio, posłuszeństwie. Jak wielkie rzeczy wyniknęły z tego, kiedy on był posłuszny. Zachęcam jeszcze raz do odsłuchania tego odcinka, aby docenić wielkość tego świętego. Oczywiście wielki był tylko dlatego, że słuchał Pana Boga. Myślę, że to też jest dosyć istotne. Dlaczego posłuszeństwo jest tak ważne w Kościele? Ponieważ zły duch, o którym wiemy z Pisma Świętego i tego oficjalnego nauczania Kościoła, jedyny grzech, który popełnił względem Boga, to był grzech nieposłuszeństwa.
On nie musiał zgrzeszyć cielesnością, przecież on nie ma ciała, jest duchem. Mało tego, był to duch najdoskonalszy, Lucyfer, czyli ten, który miał wręcz nieść światło przed samym Bogiem, najdoskonalszy. Jaki popełnił grzech? Powiedział Bogu, nie będę ci służył, nie chcę. Właśnie to był grzech nieposłuszeństwa. Dlatego tak wielki nacisk w dążeniu do świętości jest to, aby uczyć się dla nas niezrozumiałego posłuszeństwa. Nieraz, tak jak nawet teraz popełniam błędy, staram się być posłuszny biskupowi, staram się być posłuszny nauczaniu Kościoła. Czasami zdarza się, że mogę mieć jakieś inne zdanie w tej materii, natomiast to wynika jeszcze z mojej niedojrzałości. To wynika z tego, że ja jeszcze nie zgłębiłem całego nauczania Kościoła, aby móc się wypowiadać w tych kwestiach. A nie sztuką jest po prostu gadać dla samego gadania. To wynika z tego, że ja jestem zbyt mały. Odkrywam posłuszeństwo, ufam Kościołowi i nadal chcę mu ufać. Przechodzimy teraz do punktu trzeciego. Nie jest on konieczny, ale nie ukrywam, że <laughs> potrzebny, czyli świętość danej osoby. Czyli sami widzicie, że kiedy treść objawień zgadza się oczywiście z tym, co Kościół gdzieś tam wcześniej w Piśmie Świętym już nam zatwierdził, kiedy treść objawień też przenika się z posłuszeństwem odpowiednim władzom kościelnym, zostaje trzecia rzecz, czyli świętość danej osoby. Wydaje mi się, że łatwiej byłoby uwierzyć człowiekowi, który żyje w tej opinii świętości, który wręcz przeniknięty jest Bogiem, w którym widać bardzo dobre owoce jego postępowania i nie chodzi tu o ilość modlitwy, ale to, że wręcz taki człowiek oddycha Bogiem, wręcz pachnie Bogiem. Łatwiej uwierzyć takiemu człowiekowi, który powie: Matka Boża do mnie przyszła, powiedziała to i to, co powinienem zrobić, ojcze? Niż człowiekowi, który na przykład bierze narkotyki i przychodzi do mnie jeszcze pod wpływem narkotyków i mówi: ojcze, Matka Boża mi się objawiła. Widzicie? Dlatego to jest oczywiście istotne, ale Bóg może sobie poradzić także i, tak jak u ojca Pio, z obejściem pewnych rzeczy. Punkt kolejny, czwarty, co do którego ludzie najczęściej właśnie dostrzegam, że nie łapią tego, co Kościół nam podał. Uwaga, treść objawień musi zostać zakończona. Jest to bardzo ważne. Dlatego powiedziałem, że jeśli chodzi o Trevignano Romano czy Medjugorje, musimy być bardzo ostrożni. Święty Paweł powiedział, że należy badać duchy, wybierać to, co dobre. Natomiast z tego względu, że na przykład żyją jeszcze osoby widzące, mają jakieś objawienia, nie wiemy, w jaki sposób to się zakończy. Nie wiemy, czy na przykład ostatnim jakimś zdaniem dana osoba widząca zaprzeczy wszystkiemu, co było do tej pory.
Zatem objawienia muszą być zakończone. Ja wiem, że nieraz chcielibyśmy, żeby Kościół szybciej podejmował pewne decyzje, ponieważ jakieś objawienia wydają się wyjątkowo ważne, ciekawe, fajne, porywające. Natomiast nie darowałbym sobie, ja i myślę, że wielu ludzi, którzy starają się odkrywać Pana Boga, gdyby Kościół coś zatwierdził zawczasu, a okazałoby się później, że totalnie nie ma racji, że okazało się, że zły duch wszedł w to wszystko i wyciągnął tylu ludzi z Kościoła. Zatem punkt czwarty to treść objawień musi zostać zakończona. I ostatni punkt, dla mnie osobiście wydaje się najważniejszym, ponieważ Pismo Święte, czyli to, co mówiłem w punkcie pierwszym, mówi o tym, po owocach ich poznacie. Czyli jeżeli będą konkretne owoce takiego postępowania, załóżmy, że przychodzi Matka Boża i mówi tam, jeśli czegoś nie zrobicie, to. I na przykład ludzie pod wpływem tych objawień nagle zaczynają się nawracać, zaczynają korzystać coraz częściej z sakramentów, spowiadają się, przyjmują komunię świętą, mają coraz większy szacunek do Eucharystii, czyli są konkretne dobre owoce. Mamy też jakieś potwierdzenie tego, że faktycznie Bóg bardzo mocno ingeruje w świat w tym momencie, czyli próbuje pokazać, coś nam przekazać, na przykład przez Maryję, danego świętego, czy sam osobiście. Jeżeli takich owoców nie ma, tak jak na przykład mamy jakieś objawienia, w którym ludzie nagle zaczynają się tylko bać, mówią, że to wszystko bez sensu, przesyłają sobie informacje jako sensację, ale nijak ma się to na wpływ duchowy danego człowieka, mamy potwierdzenie, nie są to objawienia, które pochodzą od Pana Boga. Bo przecież zły duch także może bardzo mocno mieszać w tym wszystkim i myślę, że trzeba, wręcz to jest nasz obowiązek, żeby być bardzo sceptycznym, żeby podchodzić ostrożnie do pewnych rzeczy. Czyli widzicie, 5 punktów musi być spełnionych, aby Kościół podpisał się pod danymi objawieniami prywatnymi. Pozwolę zatem sobie w dzisiejszym odcinku odnieść się do jednych objawień w Akita, które są potwierdzone. W Japonii w 1973 roku Bóg przyszedł z objawieniem do pewnej kobiety. Nazywała się ona, uwaga, Agnieszka Katsuko Sasagawa. Treść objawień była wyjątkowo ciekawa. Mało tego, nawet Benedykt XVI w 1988 roku, czyli w roku, w którym ja się urodziłem, zatwierdził te objawienia, mówiąc, że jest to kontynuacja tego, co było w Fatimie, że to są to te same objawienia. Mamy oczywiście wszystkie warunki spełnione i oczywiście ja chciałbym przeczytać treść tych objawień, żeby pokazać, że objawienia faktycznie brzmią bardzo ciekawe, intrygująco, aczkolwiek były spełnione następujące warunki. Matka Boża zapowiedziała kary nawet okropniejsze od trzęsienia ziemi, jeśli duchowieństwo katolickie i świat nie nawrócą się.
Nie poprawią swojego życia. Czyli widzicie, to jest to, co wspomniałem, warunkowe. Czyli jeśli my czegoś nie zrobimy, to wtedy konsekwencje będą następujące. Na przykład, jeśli dziecko nie nauczy się na samym początku edukacji pewnych rzeczy, później braki będą tak duże, że będzie duży problem z nadrobieniem pewnych rzeczy. Jeśli człowiek konsekwentnie nie zacznie szukać Pana Boga, ciężko będzie później, jeszcze żyjąc w grzechu, odnaleźć tego Pana Boga. Jeśli dziecko nie zostanie wychowane w życiu religijnym, później będzie miał dużo trudniej, żeby Pana Boga odnaleźć. Posłuchajcie zatem kilka punktów konkretnego objawienia w Akita. 12 czerwca 1973 roku podczas modlitwy siostra Agnieszka doznała wizji oślepiającego światła, którego źródłem było tabernakulum ze znajdującym się wewnątrz Najświętszym Sakramentem. Całe zdarzenia opowiedziała księdzu, który wtedy przybył do klasztoru. Ten zaś nakazał jej milczeć i trwać w pokorze. To jest to posłuszeństwo, o którym wspomniałem. Rok później siostra została uzdrowiona z głuchoty. Czyli mamy kolejny punkt, dobre owoce. Jednym z najbardziej przejmujących przesłań, jakie Matka Boża przekazała w Akicie, było to: jeżeli ludzie nie zaczną pokutować i nie poprawią się, Ojciec ześle na ludzkość straszliwą karę. Będzie to kara większa niż potop, nieporównywalna z niczym, co widział świat. Ogień spadnie z nieba i unicestwi większą część ludzkości. Dobrych na równi ze złymi, nie oszczędzając ani kapłanów, ani wiernych. Ci, co ocaleją, będą czuć się tak samotni, że będą zazdrościć umarłym. Jedyną bronią, jaka wam pozostanie, to różaniec i znak pozostawiony przez mego syna. Codziennie odmawiajcie różańcowe modlitwy. Na różańcu módlcie się za papieża, biskupów, kapłanów. Samo krytykowanie duchowieństwa nic nie daje. Pomaga im natomiast płynąca z wiary i miłości i troski o Kościół modlitwa w ich intencji. Działanie szatana przeniknie nawet Kościół do tego stopnia, że będzie można zobaczyć kardynałów sprzeciwiających się innym kardynałom i biskupów występujących przeciwko innym biskupom. Kapłani, którzy mnie czczą, będą wyszydzani i prześladowani przez swoich współbraci. Świątynie i ołtarze będą plądrowane. Kościół będzie pełen tych, którzy pójdą na kompromis, a szatan będzie kusił wielu kapłanów i osoby konsekrowane, by opuścili służbę Panu. Chciałoby się powiedzieć i dodać taki komentarz, że jak widzicie, wszystko dzieje się na naszych oczach. Natomiast ja jestem za mały, <laughs> aby potrafić jakoś to określić. Natomiast jak widzicie, to wszystko jest warunkowe. Zatem, jeśli my się nawrócimy, jeśli wrócimy do nauczania Kościoła, do wierności Kościołowi, do Eucharystii, do dobrych owoców, do spowiadania, wtedy takie rzeczy nie będą miały miejsca, pomimo tego, że się zaczęły.
Chciałbym, kochani, abyście dzisiaj w komentarzach oczywiście podzielili się tym, jak wy podchodzicie do treści objawień prywatnych, w jaki sposób podchodzicie do tego wszystkiego, czy zgadzacie się z tym, co wam powiedziałem. Mało tego, mam także taką prośbę, abyście napisali także propozycje różnych tematów. Jeśli chcecie, abym poruszył jeszcze jakiś wyjątkowy temat, temat, który wymaga jakiegoś wyjaśnienia, to jak najbardziej jestem otwarty na propozycje. Może to oczywiście trochę potrwać, ponieważ przygotowanie do danego odcinka trochę trwa, a nie sztuką jest coś powiedzieć. Sztuką jest powiedzieć coś, czego później nie będę się wstydził. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.